Zwiększająca się liczba zakażeń koronawirusem przyczyniła się do poszerzenia obostrzeń, które dotychczasowo obowiązywały tylko w 4 województwach na teren całego kraju. Policja zapowiedziała stanowcze egzekwowanie wprowadzonych przepisów. Wzmożone kontrole oraz surowość służb poskutkowała wystawieniem ponad 2400 mandatów w związku z niestosowaniem się do obostrzeń.
W miniony weekend jeleniogórscy policjanci sprawdzali, czy mieszkańcy i turyści stosują się do wprowadzonych obostrzeń w związku z epidemią koronawirusa. Pomimo wielokrotnych apeli funkcjonariusze ujawnili osoby, które ignorowały wprowadzone obostrzenia. Dlatego też w związku z tą sytuacją ukarali mandatami 26 osób za niestosowanie się do obowiązku zakrywania ust i nosa w przestrzeni publicznej.
Zwróciliśmy się z pytaniem do Sądu Okręgowego w Jeleniej Górze w sprawie ilości prowadzonych spraw dotyczących niestosowania się do nakazu zakrywania ust i nosa. Aktualnie trwa kilkanaście takich postępowań. Osoby niestosujące się do zaleceń muszą liczyć się z możliwością otrzymania kary nawet do 5000 zł.
Pamiętajmy, że wprowadzone obostrzenia nie mają na celu utrudnienia życia mieszkańcom i turystom, ale są po to, aby dbać o swoje bezpieczeństwo, jak również innych. Tylko stosowanie się do takich prostych zasad jak zakrywanie ust i nosa, zachowywanie dystansu społecznego, dezynfekcja są to proste zasady, ale które mogą spowodować, że ta transmisja wirusa zostanie powstrzymana.
Rzecznik Sądu Okręgowego przyznał, że do 1 grudnia 2020 roku sądy odmawiały wszczęcia postępowań w związku z brakiem podstawy prawnej. Później jednak zmieniło się to za sprawą nowelizacji ustawy. Poskutkowało to jednomyślnymi wyrokami sądów karzącymi obywateli za brak maseczek. Do tej pory w okręgu jeleniogórskim sądy rozpoznały około 300 takich spraw.